Za naszych przodków! Chwała im!
Chwała! To dzień w roku najpiękniejszy. Dusze krążą wokół nas. Wśród ognistych piór Raroga znowu się zakrzywia czas. Niech przybędą wszystkie dusze, które się posilić chcą. Wskażę drogę wam do Nawi, by odnaleźć duszę twą. Ten raz ostatni rozgrzej smutki, które wlazły w głowę mą.
Hm. Teraz zaczął mówić sam do siebie.
Przybądźcie do mnie, dusze, przybądźcie, wysłuchajcie moich modlitw.
Jak co roku. I jak co roku do niczego to nie prowadzi.
Przybądźcie, pokażcie się, przybądźcie do mnie, dusze, przybądźcie.
Nie sądzę, że mówi do siebie. Chyba rozmawia z własnym duchem i prosi go o pomoc.
Matko!
Póki ból, cierpienie, żal i wyrzuty sumienia będą mnie wiązać z ziemią, nie odejdę. Puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Byłaś przecież dobroduszna, dbałaś o innych bardziej niż o siebie. Wrota Nawi się dla ciebie nie otwarły? Dlaczego? To wszystko twoja wina! Przez ciebie jej dusza się błąka i przez ciebie przez tyle lat nie mogłem tego dostrzec! Matko, wracaj! Matko! Jak ci pomóc?